Słońce powoli zachodziło nad wioską, gdy grupa dzieci bawiła się w gąszczu drzew. Wśród nich był Mateusz, młody chłopak o długich, szpakowatych włosach i zielonych oczach, z ubraniem wykonanym z połatanej tkaniny. Obok niego stała Lila, drobna dziewczynka o jasnych lokach i promiennego uśmiechu, która zawsze potrafiła podnieść na duchu każdego. To był czas letnich dni, idealny do odkrywania przygód. Pewnego dnia Mateusz natknął się na starą księgę ukrytą w zagajniku. Jej oprawa była zniszczona, ale gdy otworzył ją, ujrzał piękne ilustracje, które przedstawiały Alleluja i opowieści z Biblii. Dzieci zebrane wokół niego zaczęły niecierpliwie zastygać w oczekiwaniu na opowieści. Lila zapytała, czy historia może być równie fascynująca jak bohaterowie ich ulubionej gry. Z entuzjazmem Mateusz zaczął opowiadać o Dawidzie, młodym pasterzu, który stawił czoła Goliatowi. Zaznaczył, że Dawid miał wszechobecne zaufanie do Boga, nawet gdy inni się bali. Dzieci słuchały z zapartym tchem, widząc w Dawidzie odważnego bohatera, a nie tylko postać biblijną. Po chwili Lila zadała pytanie, czy to prawda, że wierząc w Boga możemy pokonać swoje lęki? Mateusz kiwał głową z uśmiechem, zauważając, jak ich rozmowa przyciągała inne dzieci. W pewnym momencie nowe twarze zaczęły dołączać do grona, a historia rozeszła się po wiosce jak ogień. Zaskoczył ich fakt, że zwykłe osoby mogą osiągać niezwykłe rzeczy, gdy mają w sercach wiarę i miłość, podobnie jak David. Kiedy opowieść się skończyła, dzieci zgromadziły się wokół Mateusza, tłumacząc sobie nawzajem, co ta historia znaczyła dla nich. W takich chwilach zaczęli rozumieć, że siła nie tkwi w fizycznej mocy, ale w zaufaniu do Boga. Wspólnie postanowili zorganizować spotkania przy ognisku, aby dzielić się dalszymi historiami, które wzmacniały ich ducha. W ten sposób młodzi przyjaciele nauczyli się, że każda historia biblijna jest nie tylko odległą przeszłością, ale także drogowskazem, który może kształtować ich życie. W ich malutkiej wiosce zapalili iskrę wiary, która zaczęła rozświetlać ich codzienność.